Co tu się nie wydarzyło? Roboty gotują. Czyli właśnie wchodzimy w roboty, które potrafią się uczyć i robić rzeczy codzienne. Wow! Robot ten jest wyposażony w system wizyjny, sensoryczny oczywiście, które pozwalają mu na rozpoznawanie obiektów, ocenę otoczenia i podejmowanie decyzji w oparciu o zebrane dane. Dzięki temu może wykonywać takie czynności jak gotowanie, sprzątanie, obsługa windy, czy nawet interakcje z ludźmi, na przykład poprzez przybijanie piątki. Kosztować w sumie to będzie około trzydziestu dwóch tysięcy dolarów. Wygląda to całkiem smacznie. Natomiast dobrze by było, gdyby jeszcze mógł sprawdzić, czy to, co ugotował, jest smaczne. Ciekawe narzędzie do zmiany naszych filmów w animację dwa D, jakim jest Domo A I. Obsługujemy go przez Discorda funkcją wideo. Wrzucamy nasz materiał, wpisujemy jakiegokolwiek prompta i po chwili kilkusekundowy materiał jest gotowy. Na start mamy darmową pulę kredytów, dzięki którym przetestujemy i przerobimy kilka naszych filmów. Nowa funkcja w Runwayu, dzięki której poruszymy dany fragment maźnięcia pędzlem. Mamy do dyspozycji pięć takich maźnięć oraz możliwości ustalenia kierunku. Kiedyś się na to mówiło cinematografy. Tworzenie figurek trzy D, takich modeli, na przykład po to, aby wydrukować na drukarce trzy D, jest już banalnie proste. Nie musimy mieć umiejętności związanych z modelowaniem. Wystarczy, jak zwykle, prompt. Pozwala na to Genie, czyli nowa funkcja od Luma A I. Polecam potestować. A I trochę namieszało w sztuce i wzbudziło mocne kontrowersje, dlatego że sztuczna inteligencja uznała, że obraz Rafaela nie jest jego dziełem. Algorytm po przeanalizowaniu wielu prac stwierdził, że współautorem dzieła Madonna della Rosa jest współpracownik Giulio Romano. To nie koniec, jeżeli chodzi o sztukę i obrazy, bo mamy dokończony, niedokończony obraz właśnie. Wystarczy przecież odpalić Photoshopa, kliknąć Enter i już jest. Wracamy, moi drodzy, do robotów, ale tym razem do Robopiesa, który jest zdolny do rzeczy podobno niesamowitych. No i Boston Dynamics ma konkurencję, bo wygląda bardzo podobnie, jak to na chińskie przedmioty mm, przystało. Może on skakać na wysokość metr sześćdziesiąt i pokonywać przeszkody do wysokości czterdziestu centymetrów. Pies nazywa się B dwa i tym, co go naprawdę wyróżnia, to imponujący udźwig, bo do czterdziestu kilo. Human Gaussian Spats to jest dość dziwne i jest to produkt Apple, który ma za zadanie ze zwykłego wideo wytrenować postać, która następnie w scenie już bez naszego udziału zachowuje się w, no powiedzmy, że naturalny sposób. Dla mnie wygląda to mocno creepy. Zastanawiam się, jakie może mieć to zastosowanie w przyszłości. Może coś związanego z goglami V R? Tak bym przypuszczał.
Rabbit, moi drodzy, czyli urządzenie z A I w środku, z jednym przyciskiem, które możemy przekręcać, z kamerką trzysta sześćdziesiąt i dużym ekranem. Ma w sobie model A I i ma być takim asystentem, który potrafi dzwonić, czytać maile, no i z nami rozmawiać. Póki co w języku angielskim, ale w przyszłości ma być i polski. Kosztuje jedynie dwieście dolarów, zamówień było podobno kilkadziesiąt razy więcej niż przypuszczali. Czy chce nam się nosić dwa urządzenia? No właśnie, być może będzie nam się chciało, bo niekoniecznie w telefonach będzie to tak dobrze działało, jak w osobnym urządzeniu, które też chce nam sprzedać za jakiś czas OpenAI. Według doniesień Sam Altman i legendarny projektant iPhone'a pracują nad konsumenckim urządzeniem A I. Altman powiedział, że nie będzie to zastępowało smartfona. No zobaczymy. Leonardo A I, moi drodzy, mamy tutaj dwie nowe funkcje. Oprócz motion, czyli stworzenia z obrazka krótkiego wideo, jest również Alchemy Upscaler. Fajnie, to szkoda tylko, że te kredyty tak szybko tutaj uciekają. Kilka dni temu wyszedł Galaxy A I, czyli S dwadzieścia cztery Ultra. Oglądałem premierę. Trochę to jest tak, jakbyśmy wkleili ChatGPT i Photoshopa do telefonu. No bo tak, no fajne jest to, że mamy takiego jakby asystenta, możemy sobie pozaznaczać tekst, wyszukiwać fragment obrazu w internecie, zmieniać kąt zdjęcia bez utraty fragmentu, czy przesunąć skaczącego koszykarza o kilka metrów wyżej. Na pewno fajną rzeczą jest też zrobienie super slow motion z materiału nagranego w trzydziestu klatkach na sekundę. To taki Twixtor trochę. Starzy videomakerzy wiedzą, o co chodzi. Przejdźmy do Live Translate A I. To jest taki tłumacz na żywo, gdy dzwonimy do kogoś. Kuba Klawiter to testował. Mam nadzieję, że się nie obrazi, jeżeli pokażę fragment.
Dzień dobry, chciałem zarezerwować stolik.
I wanted to book a table.
Okay. Um, how many people are with you?
No dobrze, ile osób będę z wami?
Będzie ze mną pięć osób.
There will be five people with me.
Na pewno może to uratować wiele sytuacji podbramkowych, natomiast chyba do efektu wow jeszcze musimy poczekać. Sam Altman, tak jak mówił w listopadzie, tak też uczynił, czyli stworzył sklep z asystentami. Jak pewnie wiecie, takiego asystenta każdy z nas może sobie stworzyć, faszerując go informacjami na dany temat. Co prawda jeszcze nie ma możliwości transakcji pieniężnej. W każdym razie jest kilka takich już gotowych wtyczek, które mi się spodobały. Na przykład można się Simpsonować. Wystarczy przesłać swoje zdjęcie i nic więcej. Natomiast podejrzewam, że duże zainteresowanie może budzić wtyczka Finance Wizard.
która przewiduje wycenę akcji na rynkach. Oczywiście pamiętajmy, że są to przewidywania techniczne, więc absolutnie nie można temu dawać stuprocentowej pewności. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie przełomowy pod wieloma względami, a przynajmniej takie są przewidywania. Pewnie znowu ktoś zada pytanie, czy A I zabierze pracę. Wygląda na to, że w niektórych gałęziach tak. Wystarczy choćby nawet spojrzeć na Optimusa, który potrafi składać koszulki. I robi to co prawda w trzydzieści sekund i może nie idealnie, ale jednak. Ale uwaga, okazuje się, że może to być fake i po prostu render. Marques Brownlee, czyli znany youtuber technologiczny, zapytał Elona Muska, jak to jest, czy to jest robot rzeczywiście na żywo, czy C G I. Nie odpowiedział, a przypatrując się, rzeczywiście to trochę dziwnie wygląda. A może zrobił to dlatego, że za plecami stoją inni gracze. Dzisiaj dużo o robotach, ale no tak to wygląda. Nie mógłbym nie wspomnieć o Keplerze, który wygląda bardzo podobnie do Optimusa, który ma sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, waży osiemdziesiąt pięć kilogramów, ma dwanaście stopni swobody, jeżeli chodzi o palce i ogólnie czterdzieści. A, czyli to tak to będziemy teraz określać, który robot jest lepszy w stopniach swobody. Cena tego robocika została ustalona na trzydzieści tysięcy dolarów. dziesięć tysięcy dolarów więcej niż Optimus. Słuchajcie, to naprawdę się dzieje, bo pierwsze egzemplarze mają trafić do odbiorców już w trzecim kwartale tego roku. My serio jesteśmy w przyszłości. To nie koniec robotów, słuchajcie, mamy kolejnego G R jeden. Robocik też humanoidalny, porusza się tylko z prędkością pięć kilometrów na godzinę i ma wyręczyć człowieka w ciężkiej pracy fizycznej, brać udział w akcjach ratunkowych, ale i opiekować się z osobami starszymi. pięć kilometrów na godzinę to tak za szybko tej pomocy raczej nie udzieli. Do dwa tysiące dwudziestego piątego ma ruszyć masowa produkcja tych cyborgów. Przewiduje się, że to na pewno też będzie rok asystentów A I, czyli kopie prawdziwych ludzi, którzy oferują swoją wiedzę. Śledzę ten temat dlatego, że sam sprzedaję kursy i jeżeli ktoś interesuje się, jak stworzyć na razie ten taki standardowy kurs online, typowy, to zapraszam Was do zapisania się na listę. Know-how startuje, myślę, że w lutym lub w marcu, przedsprzedaż dwutygodniowa. Wszystko, jak stworzyć od A do Z kurs i go wydać i na nim zarobić. Niech się dzieje. Wyliczono to, oszacowano, w ilu procentach jest to prawdopodobne, że A I sprawi, że ludzkość wyginie. I scenariusz ten jest moim zdaniem na pierwszy rzut oka optymistyczny, bo w zaledwie pięciu procentach jest to możliwe, ale z drugiej strony lepiej byłoby, żeby to było zero procent. Natomiast zdaniem uczestników S P istnieje dziesięć procent szans, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego A I przewyższy nas w każdym możliwym zadaniu, a dla dwa tysiące czterdziestego siódmego ta szansa wynosi pięćdziesiąt procent. Na szczęście są to tylko prognozy, które najczęściej się nie sprawdzają lub zostają zamrożone na wiele, wiele lat. To jest niesamowite, ale Google też idzie w wideo i wypuszcza poetę wideo, a dokładniej duży model językowy, który ma za zadanie tworzyć właśnie krótkie formy wideo z tekstu.
Nie tylko z tekstu, bo i z wideo również. No i przede wszystkim jedną dużą przewagą, jeżeli chodzi o konkurencję, no bo sama stylistyka i jakość wydaje się dość podobna na przykład do Pika Labs, no to jest to, że będziemy mogli tutaj tworzyć dłuższe filmy. Jan A I, czat, który ściągamy sobie na własnego kompa. W sumie działa nie najgorzej, ale pamiętajmy, że działa na naszym procesorze, którego żłopie na maksa ile wlezie. No ale jest to jakieś rozwiązanie, jeżeli nie chcemy być online i dzielić się samym. Samochód za jednego dolara. Brzmi jak sen i prawie się ziścił, dlatego że bot obsługujący klienta podpięty pod chatgpt, no po namowie i dłuższej rozmowie z klientem zgodził się na to, aby wystawić taką cenę. A najlepsze jest to, że zaznaczył, że ta rozmowa jest wiążąca i klient złożył zamówienie, więc musi dokonać płatności. Midjourney. Z nieoficjalnych źródeł wynika, że będziemy mogli generować wideo. W każdym razie wysyp wideo A I w tym roku za niedługo czas start. Kilka dni temu pojawił się na YouTubie Billa Gatesa wywiad, podcast z Samem Altmanem.
Ile teraz masz pracowników?
Około pięćset, więc jesteśmy trochę więksi niż wcześniej.
Ale to jest dobrze, dobrze, ale wiesz, według standardów Google, Microsoft.
To malutkie.
Lecimy dalej! A I potrafi uczyć się jak ludzki mózg, to znaczy zużywać dużo mniej energii niż do tej pory zużywa. Jeżeli będzie to szło w tym kierunku, w którym idzie, to w dwa tysiące dwudziestym siódmym A I będzie zużywało tyle prądu, co dzisiaj zużywa cała Holandia. Natomiast wracając do mózgu, koreańscy naukowcy odkryli, że procesy konsolidacji pamięci A I przypominają to zachodzące w ludzkim mózgu. Jest to dość przełomowe odkrycie, dlatego że gdy algorytmy zostaną właśnie w ten sposób stworzone, mimo że już teraz są bardzo podobne do neuronów, dlatego się to nazywa sieć neuronowa, to właśnie wtedy zużycie sztucznej inteligencji ma się zmniejszyć, ma być bardziej wydajna. Cenzury i blokady, moi drodzy, na pewno znacie strony z paywallami, czyli gdzie musicie zapłacić dostęp, żeby przeczytać resztę artykułu. Gdy poprosiliśmy Binga o to, aby przeczytał artykuł, to omijał paywalla, nie wiadomo w jaki sposób, i mówił nam, co znajduje się w artykule. Natknąłem się, moi drodzy, na to na lekkostronniczych, więc link też daję do nich, do Włodka i do Karola. O kurczę, a może sam Altman miał na myśli, mówiąc o produkcie związanym z OpenAI, nie jakieś pudełko asystent, tylko humanoidy. One X jest to robotyczny startup wspierany przez OpenAI, czyli mamy kolejnego robota, który ma wyglądać trochę jak człowiek i pomagać nam w codziennym życiu. Powiem wam szczerze, że rzeczywiście w ten sposób to będzie szło i nagle w przyszłym roku okaże się, że mamy pięć, sześć wiodących firm, która tworzy roboty, tak jak dzisiaj mamy różne marki samochodów.
No to rzeczywiście może się sporo namieszać, jeżeli chodzi o taką pracę, prostą pracę fizyczną. W Las Vegas na C E S-ie sporo w tym roku A I, a wśród nich pojazdy Hyundai z A I-em, taksówki, roboty domowe L G na dwóch kółkach, kulisty robot z projektorem, było też lustro A I, a HoloConnect pokazał technologię komunikacji holograficznej. Microsoft napchał Azure informacjami na temat baterii, zapuścił render, że tak powiem, no i wyskoczyło mu materiał elektrolitowy, który zużywa około siedemdziesiąt procent mniej litu niż istniejące akumulatory litowo-jonowe. O ile będą wydajniejsze? Tego nie podają. Podrabianie podpisu będzie jeszcze łatwiejsze. Wystarczy wyszkolić A I na podstawie rękopisów. I tak też się wydarzyło. Tym razem przenosimy się do Dubaju, gdzie grupa wybitnych informatyków opatentowała niedawno A I, która może z powodzeniem naśladować ludzkie pismo odręczne. I to na poziomie nie do odróżnienia od autentycznego. A to będzie oznaczało, że będziemy musieli znaleźć inny sposób wyrazu naszej woli. Na pewno kojarzycie Suno A I, czyli takie miejsce, gdzie generujemy piosenki. No to Microsoft stwierdził, że mu się to podoba. I teraz możemy piosenki generować właśnie w Copilocie. Wchodzimy sobie w pluginsy i zaznaczamy Suno. I tak oto nasz Copilot będzie nie tylko tworzył teksty piosenek, ale również i je śpiewał i tworzył melodię.
Gramy wspólnie, psy i roty w piłkę. W tej zabawie czujemy świat wszyscy. Gramy wspólnie, niech radość trwa. O, o, o.
No właśnie, co do Microsoftu, nowe urządzenia będą miały, a dokładniej klawiatury, nowy klawisz Copilot, czyli taki skrót, dzięki któremu od razu wyskoczą nam okna związane z A I. Przycisk to nie wszystko. A I będzie praktycznie wszędzie, nawet w notatniku. Chociaż ciekaw jestem, czy te funkcje będą działać bez internetu, ale z drugiej strony, kto dzisiaj nie ma internetu? Mark Zuckerberg na Threadsach i Instagramie powiedział kilka słów na temat sztucznej inteligencji i jej przyszłości związanej z Meta.
Cześć wszystkim, dzisiaj zbliżam dwa badania A I Meta, by wspomóc cele budowy ogólnej inteligencji, odpowiedzialnego udostępniania jej jako open source oraz uczynienia jej dostępną dla wszystkich w naszym życiu. Do końca roku będziemy mieć około trzysta pięćdziesiąt tysięcy Nvidia H sto lub około sześćset tysięcy równoważników H sto, jeśli uwzględnimy inne karty graficzne. Ray-Ban Meta Goggles Meta A I mają obecnie świetny początek. Ogólnie rzecz biorąc, dopiero zaczynamy w tych sprawach.
Perplexity. Jest to startup z Kalifornii, który ma ambicje konkurować z Google w dziedzinie wyszukiwarek internetowych. Planuje globalną ekspansję i zwiększenie adopcji swojej technologii. Firma odnotowała dziesięć milionów aktywnych użytkowników miesięcznie i obsłużyła ponad pół miliarda zapytań. Okej, czyli to tak działa, że Po prostu on sobie zbiera te informacje z internetu i daje nam jedną konkretną odpowiedź, a nie pokazuje nam strony internetowe, artykuły. Powiem Wam szczerze, że działa to podobnie jak chatgpt, ale zdecydowanie szybciej. Zachęcam też do zaglądnięcia do sklepu Flori. Jeżeli szukacie prezentu dla swojej drugiej połówki lub kogoś bliskiego, to materialne tym razem, nie A I-owskie rzeczy, a wręcz pachnące znajdziecie na anomalia sklep kropka p l. Zapraszam. Trochę się tego nazbierało, moi drodzy, tym razem będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję, rzecz jasna. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.